Teraz wiem, że to były jedne z najlepszych momentów mojego życia. I do dzisiaj zastanawiam się, dlaczego to zrobiłem. Dlaczego popełniłem tak głupi błąd? Wybieram Gabi. Ale zrobię wszystko, żeby to naprawić. Dzisiaj mam zamiar zapytać Kini, czy da mi drugą szansę i bardzo chciałbym zabrać ją na naszą pierwszą prawdziwą randkę. A żeby to zrobić, razem z chłopakami wpadliśmy na pomysł, że dla zmylenia zbierzemy trójkę naszych pracowników, zwiążemy im oczy i każdy z nas wywiezie ich w trzy różne miejsca. Potem mówimy im, że jest to film, w którym kto pierwszy do nas wróci, wygrywa kilka koła. Pod tym pretekstem będę mógł na spokojnie przetransportować Kinię do Paryża z zasłoniętymi oczami i jestem pewny, że niczego się nie domyśli. Tylko był jeden problem. Co jeżeli ogarniemy to wszystko, a ona ci na końcu powie, żebyś, no sorry stary, jakby spier... I szczerze załamałem się, ale widziałem tylko jedną opcję. No, muszę zaryzykować, no co? I właśnie w ten sposób znaleźliśmy się w tej sytuacji. Najzabawniejsze jest to, że przeprowadziłem Kinię przez cały lot z opaską na oczach i w słuchawkach, tak żeby nie wiedziała, gdzie jesteśmy i dalej myśli, że będzie musiała stąd wracać do domu. Trochę się stresuję, ale dobra.
Z Paryża? Z Paryża wracam?
Kinia, wiem, że to, co ostatnio się tu stało, no, nie było najlepszym wyborem mojego życia. Mimo wszystko bardzo chciałem zrobić coś dla ciebie wyjątkowego. I nie musisz stąd wracać do domu, bo zaplanowałem nam najlepszą randkę w naszym życiu. I jeżeli nie czujesz, że to to, to nie naciskam. Po prostu potraktuj to jako fajną przygodę albo, no, taką wycieczkę.
<laughs> Jaki, jaki słodki. Dobrze, z chęcią zobaczę, co przygotowałeś. Z chęcią zobaczę, co przygotowałeś, jasne.
<laughs> Okej. Całe szczęście, zawsze miałaś też drugą opcję, czyli jednak wracałabyś stąd do domu <laughs> autostopem.
Wracać autostopem.
Cieszę się, możemy iść na pierwszą atrakcję. Mamy ich dużo, mam nadzieję, że będzie ci się podobało. Jedną z pierwszych atrakcji, której nam się nie udało na pierwszej randce, był lot balonem. Także wynająłem nam lot balonem.
A, <laughs> okej.
<laughs> Generalnie właśnie schodzą w dół i za chwilkę przyjdzie nasza kolej. Będziemy mogli podziwiać sobie Paryż z lotu ptaka.
Fajnie.
This time with me. Skip this time with Me.
Na samym starcie Kinia była pozytywnie nastawiona, ale na pierwszej atrakcji, mimo tego, że wcześniej kupiłem bilety, to musieliśmy czekać ponad godzinę w kolejce, co trochę zepsuło klimat naszej randki. Mimo wszystko cały czas próbowałem udawać, że wszystko jest w porządku.
Ale fajnie.
Masz lęk wysokości?
Mam jak każdy, ale to nie jest tak, że się jakoś bardzo boję.
Jak się później okazało, to właśnie Kinia ma lęk wysokości.
Bardziej ty chyba masz lęk wysokości, co?
Znaczy, bardziej chyba turbulencji bardziej chyba.
Oj, dziwne uczucie przodu. No to to takie trochę symuluje turbo, turbulencję.
No.
Za bardzo tym dźwiękom też nie ufam, szczerze mówiąc, ale wznosimy się dużo szybciej. Dużo szybciej się wznosimy. Patrz, jaka panorama Paryża tam masz.
Gdzie jest wieża? Tam. Widzę już. To jest najważniejsze.
Wieża jest tam, dlatego wszyscy są po tamtej stronie.
Jest.
Coraz szybciej wznosiliśmy się do góry i podziwialiśmy piękne widoki Paryża, ale cały czas miałem wrażenie, że Kini nie do końca się to wszystko podoba.
O, pan nas obkręca chyba specjalnie. Oni to robią specjalnie, czy nie?
Mm, nie, chyba nie.
Czy to przypadek nas zwiewa wiatr i zginiemy? Na bank zginiemy. <laughs> Nie boisz się tu być?
O, w ogóle koślawe jest takie.
My jesteśmy naprawdę wysoko. O kurde, weź sobie zerknij tutaj. Ja. Czemu ty masz takie mokre plecy?
Nie no, przestań. Po prostu przez chwilę tak spadaliśmy, że się tak przestraszyłam. Fajnie było to zobaczyć, ale raczej nie lubię chyba wysokości, mam wrażenie.
Po tych słowach kompletnie zwątpiłem w całą naszą randkę.
Czyli nie podobało się. Pierwszy strzał, źle trafiony.
Nie no.
Całe szczęście wiedziałem, że dzisiaj czeka nas jeszcze romantyczny rejs po Sekwanie i pełen głębokiego uczucia wieczór przy kolacji z widokiem na cały Paryż przy zachodzie słońca.
Czeka nas jeszcze dzisiaj dużo ciekawych rzeczy. Pojedziemy sobie teraz na drugą atrakcję, która no również nie wypaliła. I jeszcze czeka nas dzisiaj coś fajnego wieczorkiem. No i jutrzejszy dzień to będzie kompletna niespodzianka.
Bo jutro spędzimy cały dzień w Disneylandzie. I zabiorę Kinię na najbardziej romantyczny wieczór w całym naszym życiu, a tam dam jej małą niespodziankę.
Domyślam się oczywiście rejsu. A to w ogóle nie będzie powtórki na przykład pikniku albo...
Nie wiesz nic.
Zobaczymy, jak się postarał widzowie.
Kolejną rzeczą, która nie udała nam się na poprzedniej randce, był rejs po Sekwanie. Także dzisiaj wynająłem łódkę i zapraszam panią.
Super.
Dobra, czekaj, czekaj, bo spadniesz.
No wiem, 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 ale chciałam zrobić taki ten.
Pan nam pomoże chyba wejść, prawda? Tak jest.
Escape this time with me. Your eyes to me. Escape this time with me.
Wow, wow, wow. Ale fajnie.
Ale fajnie. <laughs> Ale super. Proszę bardzo. O kurde, ale buja. Ale buja.
Dobra, dziękuję.
Nie spodziewałem się, że tak szybko zrobi się tak pięknie. Mamy piękną pogodę, mamy fantastyczny rejs po Sekwanie i jest romantycznie. Twoje zdrowie.
O Boże!
Dobra, mówiłem.
Jak sok jabłkowy gazowany.
Kinia uwielbia sok jabłkowy i nie ukrywam, że takimi z pozoru drobnostkami lekko poprawiłem jej humor.
Patrz, jak to ślicznie wygląda.
Mm. Ale dobre, no ładnie wygląda.
Go?
Ciasteczka, no takie pół.
Trochę niesprawiedliwe.
Kiedy kolega wziął gryza, nie?
<laughs> No ale co poradzę? No tak się złamało.
Tak chciałam.
<laughs>
Tak, taki właśnie jest kulturalny na randce.
Nie, to, to do wycięcia.
Taki jest kulturalny. Nie, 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 nie do wycięcia, tylko to, co mu pasuje, se wstawia.
To, to do wycięcia.
Nie, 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 broń Boże, montażyści.
Ja, bo, ja po prostu, Kinia, przy tobie się czuję tak komfortowo, to o to chodzi.
Mhm, mhm.
Jak sami widzicie, atmosfera była troszkę luźniejsza, więc postanowiłem Kinie o coś zapytać, abyście mogli poznać bardziej naszą prawdziwą historię.
Już nie pamiętam, czy o tym rozmawialiśmy, ale jestem ciekawy, zresztą widzowie na pewno też. Co pomyślałaś, gdy pierwszy raz się spotkaliśmy, gdy się poznaliśmy? Ciekawe, co sobie pomyślałaś, ale szczerze.
<laughs> Nie wiem, czy chcesz szczerze.
Szczerze. Szczerze, chcę szczerze, no.
<laughs> Ten mój pierwszy dzień w pracy to był taki, że przecież przyjechałam ci do domu, kazaliście mi wejść jak do siebie, ty se zszedłeś i ja, cześć się mam, dobra, jedziemy na nagrywki. Ja byłam jak, co jest, co tu się dzieje? I ty, Justek, od razu tak mnie przyjęliście, tak jakbym już z wami była tak długo, nie, że jakbym tam była pierwszy dzień, dlatego ja trochę nie wiedziałam, o co chodzi, ja nie wiem, gdzie ja jestem, wy se wchodzicie, idź tam, ja nawet nie wiem, gdzie jest tam, <laughs> więc... Ale no wtedy zrobiliście już dobre wrażenie i ty i Justek w sumie. Nawet po pierwszym dniu pracy do mnie napisałeś, jak się czuję, jak było, więc to już też mi dużo...
Ale tak naprawdę zapytałem tylko Kingi, bo już wtedy mi się podobała.
<laughs> To ostatnio mi ktoś tak powiedział z firmy, bo pierwszego dnia mnie zaobserwowałeś na Instagramie, jak ktoś do mnie, co ty gadasz, mnie dopiero po czterech miesiącach zaobserwował.
<laughs> Tak?
<laughs> Zadałeś mi pewne pytanie na filmie, cwaniaczku.
Mhm. Ja cię wybieram. Ty powiedziałaś mi, że i tak pieniędzy nie weźmiesz. Jak wyobrażasz sobie nasz związek?
Więc teraz odbiję ci piłeczkę.
Zacząłem się stresować.
Jak wyobrażasz sobie naszą relację? Czy to się da pogodzić?
Kinia, ty to wiesz i detektywi z TikToka to wiedzą, że wychodzimy na różne rzeczy pod pretekstem nagrania TikToków. Na Papi Yoga na przykład.
Nie potwierdzam, nie zaprzeczam.
Tak. Widzieli to u ciebie przecież.
No tak.
Widzieli, wrzuciłaś mnie w odbiciu lustrzanym.
Nie no, wiem, wiem, wiem.
Rozmawiamy, coś, coś wychodzimy. Nie wydaje mi się, żeby ci to jakoś bardzo przeszkadzało, bo gdzieś tam się ze mną jednak wybierasz mimo wszystko.
Wychodzę, no jesteś moim szefem, inaczej mnie zwolnisz. <laughs> Nie no, dobra, sorry.
Nie spodziewałem się, że będzie tak szybko, tak pięknie, ogółem, szczerze mówiąc. I wydaje mi się, że musimy to sobie uwiecznić w tym momencie. Jesteś?
Jeżeli chcecie zobaczyć więcej zdjęć, których nie będzie na tym filmie, to znajdziecie je na naszych Instagramach. Nie musicie nic obserwować, ale jest kilka fajnych fotek, które warto zobaczyć. I wrzucimy też kilka filmów z zakulis, których nie możecie przegapić.
Proszę bardzo. Hops. Hops, z dwóch stron, jaka pomoc. O, dzięki wielkie.
Po całym rejsie Kinia coraz bardziej się przekonywała, ale wiem, że nie była jeszcze pewna w stu procentach.
Co widzowie, wybaczyć mu czy nie? Szczerze.
Jak się podobało? Nie mówisz coś? Coś nie słyszałem, teraz ominęło mnie. <laughs> No dobra.
Dobrze, fajnie, fajnie.
E, ale to nie koniec na dzisiaj, moja droga. Jeszcze dużo nas czeka dzisiaj. I jutrzejszy dzień też będzie bardzo ciekawy, ale to na spokojnie. Zapraszam dalej.
Ciekawe, ciekawe. Zobaczymy, nie wiem czego się spodziewać.
Po rejsie postanowiliśmy, że udamy się na spacer po romantycznych ulicach Paryża. Mieliśmy bardzo dużo czasu do naszej kolejnej atrakcji, więc trwał on naprawdę długo, dzięki czemu mieliśmy okazję poznać się jeszcze bliżej. Czas zleciał nam bardzo szybko, bo minęło kilka dobrych godzin.
Moi drodzy, dlaczego w ogóle się znaleźliśmy teraz tutaj na kolejnym spacerze? Warto to opowiedzieć, bo to jest niewiarygodna historia, która się wydarzyła po raz kolejny. Mianowicie ostatnią rzeczą, którą mieliśmy dzisiaj wykonać, która nie udała się ostatnim razem.
Później mieliśmy zjeść kolację na dachu galerii podczas zachodu słońca z widokiem na cały Paryż, ale też się nie udało.
Możemy iść do jakiejkolwiek restauracji.
Gdy byliśmy w Paryżu, była kolacja podczas zachodu słońca z widokiem na cały Paryż. Oczywiście wszystko było zdalnie dogadane z restauracją, tylko gdy się pojawiliśmy, to okazało się, że ze względu na pogodę jest po prostu zamknięte. Więc scenariusz lubi się powtarzać, ale nie poddajemy się. Jedziemy do jeszcze jednej restauracji, no i zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda.
Tym razem, do trzech razy sztuka, no. Nie ma co.
Najwyżej przyjedziemy trzeci raz na samą kolację.
Dobra. Oj, dobra, to nie szukamy restauracji dzisiaj.
Idziemy na kolację, chodź. Pa, operatorzy! <laughs>
Udaliśmy się do kolejnej restauracji, lecz niestety, tak jak poprzednio, no nie poszło z naszym planem, bo też była zamknięta.
Okej, oceniając tą restaurację od zera do dziesięciu, zero. Pani była niemiła.
Tu szukamy czegoś innego, innego miejsca, albo pójdziemy po prostu na spacer. Nie wiem.
Zobaczymy, co się znajdzie.
Poszliśmy na kolejny długi wieczorny spacer i niestety nie udało nam się znaleźć żadnej restauracji. Mimo to bawiliśmy się naprawdę świetnie i cieszę się, bo mogliśmy miło spędzić czas. Później na spokojnie wróciliśmy na noc do hotelu i w ten sposób zakończyliśmy dzień pierwszy.
Dzień dobry widzowie. Dopiero wstałem. Jest godzina ósma. Kinga pewnie jeszcze śpi. Przed nami dzisiaj bardzo długi dzień. Boże, jak ja wyglądam. Przeżyliśmy wszystko, <laughs> no prawie wszystko to, czego nie udało nam się przeżyć na pierwszej randce, a dzisiaj mam dla Kini zaplanowany najlepszy dzień w jej życiu. Pamiętacie, jak gadałem z Justkiem i Ostrym? Prosiłem ich o pomoc. Wtedy też wymyśliliśmy, żeby zrobić ankietę w całej firmie, tak żeby Kinga nie zorientowała się, że podaje mi wszystkie informacje na tacy odnośnie jej wymarzonej randki. To, co będziemy robić dzisiaj, no zobaczycie już za chwilę.
W taki sposób ruszyliśmy na kolejną atrakcję, gdzie mijaliśmy naprawdę piękne widoki, ale po krótkim czasie dotarliśmy na miejsce.
Gotowa?
Ała, ale to boli w oczy.
Wiem, że Kinia uwielbia Disneya i to był moment, w którym zobaczyłem, że naprawdę się ucieszyła.
Nie mogę.
<laughs> To co? Chyba atakujemy, no. <laughs> Atakujemy.
Go, let's go.
Okej. Wow, myszka Miki z trawnika!
O ja, patrz jak to jest tak dziecięco.
Vibe tu jest dużo mocniejszy niż w Energylandii, ale boję się, że kolejki mogą być dużo gorsze na przykład.
No weszłam do bajki, no przykro mi. Ty widzisz, jakie to jest wejście? Jak normalnie do pałacu. <laughs> Ła.
Od razu po wejściu udaliśmy się na pierwsze rollercoastery.
To jest kolejka Indiana Jones, moi drodzy.
Chyba jest fajna.
No chyba jest fajna. Ha, to są dwa wagoniki tylko. Mocno, co?
Fajnie. To brzmiało przed chwilą, kochanie, jakby coś tam miało się urwać i spaść, ale...
Ja lubię rollercoastery.
Udało nam się wreszcie wejść na kolejkę, ale żeby nie było nudno, to postanowiłem wystraszyć Kinię.
Tyłu się! Od tyłu! Rękę to mi prawie zgniotłaś generalnie tam. Fajnie było.
Fajne, fajne, bardzo fajne.
No i wychodząc z pierwszego rollercoastera zauważyliśmy sklep z zabawkami.
Toy Story! Oglądałaś? Oglądałaś?
Oczywiście, że tak, kto nie oglądał.
Chudy, w moim bucie jest wąż.
Uważaj, bo musimy się odwrócić, żeby wstał. Mają Stitcha! I patrz, tutaj sobie wstawiasz zdjęcie i piszesz Stitchu. Mam kota. Kota, który się nazywa Simba. Simba, jak to widzisz, kocham cię. Patrz! Fajne rzeczy mają.
Fajne mają.
I wtedy wpadłem na genialny pomysł, bo w tym sklepie Kini spodobały się najbardziej dwie rzeczy, więc postanowiłem, że zrobię jej niespodziankę.
Kinga poszła. Jakimś cudem. Mówiła, co by chciała. To jest mały Simba. Drugi prezent na później. To też jej się podobało. Bierzemy dwa. Bierzemy to i bierzemy małego Simbę. Thank you. Mamy małego Simbę, mamy bryloczki, które Kini damy na sam koniec, tak żeby się kompletnie nie spodziewała.
Udało mi się kupić niespodzianki w tajemnicy przed Kinią, które bardzo chciałbym wręczyć jej w najbardziej romantycznych okolicznościach. I wiem, że idealny moment nadejdzie przy ostatniej atrakcji, którą przygotowałem na dzisiejszy wieczór.
Kitraj to. Nie mam gdzie tego schować. Kitraj to tak, żeby tego nie znalazła, czyli żaden plecak. <laughs> O nie! O nie!
I dosłownie w ostatniej chwili udało nam się ukryć niespodziankę przed Kingą.
Co zrobiłaś?
Podeszłam panu na buta i powiedziałam, oj przepraszam, a pan do mnie, oj przepraszam, to we Francji chyba powinno się mówić I'm sorry, a ja mówię, a, I'm sorry, a on, a to z Polski, to może być przepraszam.
Zwiedzaliśmy cały Disneyland i widziałem, że Kinga jest w naprawdę dobrym humorze.
Ale ma dobry humor. <laughs> Cieszę się bardzo.
Bardzo mnie to cieszy.
Zabrałem Kinię na lody w kształcie myszki Miki.
Mamo, jak to oglądasz, to ty wiesz, że przecież ja byłbym tu jak w raju, jakbym był małym dzieckiem. Pas Astral! No patrz, nawet są te ludziki z Toy Story, są tak kosmici. Chodź, zobacz, zobacz.
Dobra, wychodzimy.
Nawet jest sztuciek.
Chłopaki, wychodzimy.
Wychodząc ze sklepu od razu trafiliśmy na kolejny roller coaster, a tam, gdy staliśmy w kolejce, to Kinia podkradła kamerę operatora, żeby wam coś powiedzieć.
Ja mam wam powiedzieć, widzowie, że całkiem fajny ten czajnik jest, ale wiecie, popełnił błąd. Ale powiem wam, że yy, no jest, jest cute. Ale nie możemy pokazywać, że jest jakoś bardzo super, żeby sobie chłopak nie myślał. Ale jest fajnie. Co powiesz o Kindze Tymoszuk?
Przepiękna dziewczyna. Najładniejsza, jaką widziałem, przecudowna. Zasuwa i równolegle studiuje prawo. Pięknie śpiewa, piękne oczy ma.
Czekaliśmy w bardzo długiej kolejce, ale wreszcie udało nam się wsiąść i było naprawdę ekstremalnie.
Jak było?
Fajne, aczkolwiek znowu myślałam, że umrę.
Nie, to mi się podobało, szczerze mówiąc.
Nie, bo ciemno, a on ci tak.
Bardzo mi się podobało tutaj to wszystko ze Star Warsów, te dodatki, ten ekran jak był w środku w końcu, to było super.
Tak, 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 tak.
Razem z Kinią jesteśmy fanami Marvela, więc wyszliśmy z Disneylandu i poszliśmy obok do Walt Disney Studios, a tam zobaczyliśmy...
Avengers! Avengers! Widzisz tam?
Nie.
Tam siedziba jest, a na końcu.
A, ale to fajnie wygląda, w ogóle chyba jeszcze lepiej niż tam, serio.
Bardziej w naszym stylu, bo trochę doroślej.
Tak, no, no, no.
Ale wciąż nastoletnią. Cudny.
Stitch life. Balonik Spidermana dla pana?
Nie no, obejdzie się.
Jak możesz?
Obejdzie się. Jak ja bym wyglądał? Przecież to by było skrajnie nieodpowiedzialne, gdybym miał ze sobą balonik.
Teraz, teraz będę...
Ale idealnie trafiliśmy!
Ale oczy bolą teraz.
To ja!
Nie mogę wam powiedzieć tego, ale powiem wam w tajemnicy, że czajnik jest Spider-Man.
Widziałem po Kini, że bawiła się świetnie i przyznam, że to były niezapomniane chwile w Disneylandzie, ale niestety wszystko co dobre szybko się kończy. Więc na sam koniec zrobiliśmy sobie pamiątkowe zdjęcie Polaroidem.
Moi drodzy, właśnie opuściliśmy studio Walta Disneya. Jak było?
Bardzo ci dziękuję.
<laughs> Jaka słodka. Jeju. To na ostatniej atrakcji całe szczęście nie będziemy się musieli za bardzo męczyć i udamy się do niej już za chwilkę. Wy potencjalnie zobaczycie nas już gotowych, ale musimy się jeszcze naszykować i dotrzeć na miejsce.
Strasznie wczoraj zachlałem. Paliłem b***y do piątej rano. Film mi się urwał, jak leżałem w rurze. Teraz mnie krzyż napierdala. Trochę się
Także, moi drodzy, spałem, wstałem, jesteśmy. Przeteleportowałem się tutaj. Jest git.
We got love that we'll never need to hide. Love will always rise above. Whatever comes, we will be just fine. If I am yours and you are mine. Take my hand and let's fly away to another galaxy. Hold me close, I want to feel your love. Together we are free.
Trzy, dwa, jeden. Wiesz, co to jest?
Nie?
A no i wynająłem też prywatną orkiestrę, żeby nam przygrywała.
Tak? To powiedz im, żeby zmienili teraz na przykład inną piosenkę.
Tak. Nie, mamy już wybrany repertuar. A zastanawiałem się też nad tym, że być może y, opłaciłbym to, żeby tutaj nie było żadnego innego człowieka, ale uznałem, że czemu odbierać tę przyjemność też innym ludziom. Ja nie jestem samolubny po prostu, więc zdecydowałem się, żeby oni też mogli tu być dzisiaj z nami, po prostu doświadczyć tej pięknej chwili.
Postanowiłem, że spacer w tak romantycznym miejscu, jakim był Pałac Wersalski, to będą dla Kini niezapomniane wspomnienia. Ale to nie wszystko, bo finalną niespodzianką, którą dla niej przygotowałem, będzie przepiękny pokaz fajerwerek. Teraz mogliśmy spędzić chwilę czasu tylko w swoim towarzystwie.
Jak oceniasz te dwa dni?
Byłam przyszykowana na coś innego, chociaż w momencie, w którym przyjechaliśmy do hotelu w ogóle to było dość całkiem dziwne, ale w momencie przebrania mnie w jakiś kombinezon, to mówię, nie no, jak mi każą tak wracać. <laughs> Luz, z jednej strony luz, ale z drugiej strony no lepiej mi w dresach, nie?
Aj, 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 aj.
<laughs> Miła niespodzianka. Postarałeś się co nieco i było bardzo miło i fajnie było spędzić kilka dni i w kilku fajnych miejscach czas, znowu rozmawiając, znowu poznając się bardziej. Oceniam na pięć plus,
Słodka jesteś.
bo nigdy nie daje się maksymalnej oceny.
I po tych słowach Kini zrozumiałem, że emocje, które jej towarzyszyły podczas wszystkich naszych randek, były czymś naprawdę wyjątkowym, ale na tym nie mogło się skończyć. Jeszcze nie wiedziała, że czeka na nas coś, co we dwoje zapamiętamy do końca życia.
Hi, widzu.
Hi, widzu. Widzu, to tak prowadzisz filmy, rozumiem. Chciałbyś być influencerką?
Bardziej chyba wolałabym pójść w muzykę, bo śpiewać kocham i kocham w ogóle muzę, koncerty, a nie wiem, czy bym sobie dała radę.
Czas mijał nam naprawdę szybko. Robiło się coraz ciemniej i byliśmy coraz bliżej moich upragnionych fajerwerek.
Chciałam pokazać, co mi dał Sebastian mi już jakiś czas temu. To jest taki mini kosmita, pierścionek z mini kosmity. I, <laughs> i zaraz wam pokażę jeszcze jeden fun fact z tego pierścionka.
Pierścionek, który dałem Kini, jest uzupełnieniem mojego, bo przykładając je razem, będą się łączyły w całość. Będąc w Paryżu, odbywał się finał Mistrzostw Europy i z racji tego, że obydwoje jesteśmy fanami piłki nożnej, to stwierdziliśmy, że go sobie obejrzymy.
A za kim jesteś?
Za Hiszpanią.
Tak? Ja chyba też.
E, English or Spanish?
Ruszyłeś się.
Nie ruszyłem.
Ruszyłeś.
Nie ruszyłem.
Ruszyłeś.
A, ruszyłaś się!
Ty się ruszyłeś.
Ty się ruszyłaś.
Nie.
Moi drodzy, przed chwilą coś zaczęli Państwo mówić po francusku, więc niewykluczone, że czas na pokaz fajerwerków zaczyna się. Na razie powolutku.
No właśnie one wyglądają jak slow.
No, bez kitu.
Darling, stay for a little longer while I hold your time will wait. So just rest your head upon my shoulder, nothing in our way.
Cieszę się, że tu jesteśmy.
Ja też. No ładnie to wygląda.
Bardzo romantycznie.
Seems to me a man can do a lot of thinking when he's staring down the barrel of a gun.
Wow, to było ładne.
That is sights set on me since the day that I took sides with the sun. Now every morning I go to war with the ghosts I met the night before.
Zrobiliśmy sobie jeszcze jedno pamiątkowe zdjęcie polaroidem na tle fajerwerek i mam nadzieję, że nie zapomnieliście o pamiątkach, które miałem dla Kini, bo teraz nadszedł idealny moment, aby wreszcie jej je wręczyć.
Mam coś, co myślę, że może cię zaskoczyć.
Kiliego!
Ale to jeszcze nie wszystko.
Simba to kotek Kingi, ale też ma tak na imię, dlatego stwierdziłem, że Simba wezmę. I kupiłem też jeszcze te...
Łopakałem mnie.
Aż tak zła była ta randka?
Nie chcę powtórki. Błagam, weź drugiej szansy dla Kingi.
Zabawne, bo ten film pozwolił mi zrozumieć jedną rzecz. Wcale nie musieliśmy jechać za granicę, nie musieliśmy lecieć balonem, czy nawet pływać po Sekwanie. Wiem, że to wszystko nie było nam tak potrzebne, bo najważniejsze, najbardziej istotne jest to, z kim jesteś, a nie gdzie się znajdujesz. I, i chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że te dwa dni to były najlepsze dni w moim życiu. I, <laughs> i widzowie, na sam koniec mam do was taką jedną małą prośbę. Tak samo jak pomogliście mi, to proszę, pomóżcie też Kini spełnić jej marzenie.